Wypadł.
Jakbyś mijała...
Spin się rozwija!
Jakbyś mijała radiowóz!
Dawaj spina, stapa!
Jakbyś mijała radiowóz, to powiedz, drzwi zamkniemy. To jest dramat, kurwa.
O.
Kurwa, wyprzedzanie było fenomenalne!
Ty nie po tym pasie jedziemy, kurwa.
Jest na filmie. Jest.
A tu brechta. Monopolowy czyżby?
No się chyba chce jeść po prostu.
Wiedzie na...
Patrz! Patrz, jedzie następny!
<laughs> Cześć, dziadek!
Procent!
Ja pierdolę, jaki wyjazd.
Co?
O kurwa, monopol, dawaj, nie.
Trzymaj!
No kurwa, wyskakujemy!
Nie, trzymaj mnie, trzymaj mnie!
Nie, zostań, kurwa, przy takiej prędkości to kurwa.
Trzymaj mnie, trzymaj mnie, kurwa, trzymaj mnie! Trzymaj mnie, kurwa!
Staję, dzięki, kurwa. Moje jaja!
O! Ale zajebałem zębami, kurwa!
Ona teraz będzie cofać, uwaga. Otwórz drzwi do końca, bo nic nie widać.
Gdzie piwo moje jest?
O, o.
Leci!
O kurwa.
Półka kurna pod piątką?
Pod piątku. Jak jedziesz z otwartymi drzwiami, to ty już jesteś dobry kierowca. Ja już się nie